Jasne strony miasta poleca wschodzący Białystok.
Witam serdecznie Państwa w programie Jasna Strona Miasta. Dziś moim Państwa gościem jest Robert Kruszyn ze Stowarzyszenia Sport Gwarancją Sukcesu.
Dzień dobry, Konradzie, dzień dobry Państwu.
Robercie, od jakiegoś czasu trwa już akcja Alkohol nie dla dzieci. Powiedz mi, jak się rozwija, jak przebiega?
Tak, to prawda. Akcja ma się bardzo dobrze, z każdym tygodniem, dniem coraz lepiej. Obecnie postać promująca tę akcję, czyli Grzegorz Kiełpiński, mistrz świata w kickboxingu, pojawił się w każdej szkole, każdym autobusie komunikacji miejskiej, w wielu sklepach sprzedających alkohol. Dzieciaki, ich rodzice oraz pedagodzy, nauczyciele już zwracają uwagę na to, żeby przestrzegać, zwracają uwagę na to, żeby negować wpływ i spożywanie alkoholu na dzieci i młodzież. Także ta akcja ma się dobrze, ale to jeszcze nie jest ostatnie słowo, bo ona trwa do końca roku i naprawdę jeszcze chcemy wiele dobrego przez to osiągnąć.
No to właśnie, skoro już mówimy o tym, że będzie trwała, to co zamierzacie w związku z tą akcją jeszcze robić?
Co zamierzamy? Dystrybuujemy jeszcze pozostałe plakaty, jest ich jeszcze kilka tysięcy, chociaż już kilka tysięcy zostało wyemitowanych tutaj na region podlaskiego województwa. Ponadto już niebawem odczytamy listy otwarte do nauczycieli, rodziców i uczniów. Oczywiście każdy z tych listów pisany będzie zupełnie innym językiem, zupełnie innej treści, ale tak, żeby trafić do danego odbiorcy, a więc, tak jak powiedziałem, do nauczycieli, do rodziców i do uczniów. A z końcem roku kalendarzowego, a więc w grudniu, emitujemy do wszystkich szkół film propagujący zdrowy tryb życia przez uprawianie sportu w różnych jego dyscyplinach. I nie mówię, że będzie to siatkówka, koszykówka, skupimy się bardziej na sportach ekstremalnych, tak żeby pokazać, że też w ten sposób możemy pobudzić tą żyłkę adrenaliny.
A jak powiedziałeś, że to przyjęcie jest w miarę dobre, ale jak ono wyglądało wśród samych dzieciaków, bo wiadomo, dzieci, młodzież szczególnie to w wieku takim gimnazjalnym, licealnym, nie bardzo lubi, jak się ich poucza i mówi o czymś, co one i tak wiedzą podobno lepiej.
Podobno wiedzą lepiej, natomiast tak jak powiedział jeden z moich przyjaciół, że przykład idzie z góry i to my tak naprawdę, my, osoby starsze, Grzegorz Kiełpiński, który swoją postawą sportową też może pokazywać tym młodym ludziom, jak jest naprawdę, jaka może być szkodliwość alkoholu. My nie karcimy, my nie pouczamy, my dajemy dobry przykład A wiadomo, że dzieciaki, młodzież dobry przykład mogą wziąć sobie do serca. Na pewno nie moralizujemy tak sztywno, pokazujemy sport, pokazujemy to, że można się bawić, nie trzeba sięgać po alkohol.
Mhm. To jedna akcja, którą prowadzicie, ale z tego co wiem, to alkohol to nie jedyne używki, którym chcecie zapobiegać.
Na pewno chcielibyśmy wielu, wielu ryzykownym zachowaniom zapobiegać. Po akcji Alkohol nie dla dzieci na pewno zrobimy akcję, która już jest w przygotowaniu, Stop Narkotykom, i ta akcja rozpocznie się dokładnie 1 stycznia 2010 roku. Tutaj twarzą kampanii reklamowej będzie Krzysztof Skarbiński, również białostoczanin, również utytułowany sportowiec. Podobnie jak akcja Alkohol nie dla dzieci też będzie miała luźną formułę i mam nadzieję, że ona też dotrze do młodych ludzi, a więc tych uczących się w podstawówkach, w gimnazjach i w szkołach średnich. A po akcji Alkohol nie dla dzieci, ale to może już kiedy indziej, mamy wiele planów, które chcielibyśmy zrealizować z pożytkiem dla wielu, wielu młodych białostoczan.
No właśnie, mówiąc chcielibyśmy, mówisz o Stowarzyszeniu Sport Gwarancją Sukcesu. Powiedz mi, jak ta akcja wpłynęła na Was, jako na stowarzyszenie? Bo na pewno trzeba było się borykać trochę z pewnymi procedurami, przynajmniej po raz pierwszy niektóre ścieżki przejść, zapukać do kilku urzędów, dyrektorów.
To prawda, podczas akcji Alkohol nie dla dzieci mieliśmy, przynajmniej w początkowej fazie organizacji tej akcji mieliśmy naprawdę ogromne trudności, ponieważ musieliśmy zdobyć bardzo ważne patronaty, które ułatwiały nam dotarcie do szerszego odbiorcy, a to nie jest takie łatwe. Tak jak się okazuje, te procedury mogą trwać. Udało nam się przezwyciężyć wszelkie trudności. Nie ukrywam, tutaj bardzo dużą pomocą pośpieszyły, z dużą pomocą pośpieszyły nam media. Tak naprawdę dzięki mediom mogła ta akcja zaistnieć na szerszym forum. Tak naprawdę wszyscy mogli się dowiedzieć, co to jest. Ja myślę, że ta akcja już jest znana i tak naprawdę została zorganizowana wspólnymi siłami. Nie zrobiłem tej akcji ja, nie zrobili tej akcji moi koledzy ze stowarzyszenia. Tak naprawdę tą akcję współtworzymy my wszyscy, i ty, Konradzie, i wszyscy, którzy wyciągnęli do nas dłoni, ci wszyscy, którzy nam pomogli, a więc ci patroni honorowi, a więc sponsorzy tej akcji, którzy jednak sfinansowali tę akcję oraz naprawdę rzesze ludzi, którzy chcieli pomóc i chcieli doprowadzić do tego, że taka akcja naprawdę mogła zostać zorganizowana.
Zadałem to pytanie dlatego, że sam rozmawiając tutaj przed programem, po programach z różnymi osobami, które były gośćmi, Często słyszałem, że niektórzy boją się próbować robić tego typu kampanie, bo boją się właśnie tych procedur. Ale jak pokazuje wasz przykład, jak się chce, to można.
Dokładnie, jak się chce, to wszystko można i powtarzam, że tak naprawdę wystarczy trochę cierpliwości, trochę determinacji, żeby coś takiego osiągnąć. No i oczywiście praca zespołowa, stowarzyszenie to jest zespół, to nie jest jedna osoba, to nie jestem ja. Ja mam ten zaszczyt, że mogę pokazywać się medialnie. No tak jakoś się stało, że media zapraszają mnie bądź współzałożycieli tego stowarzyszenia, ale tak naprawdę to jest ukryty sztab ludzi, to są dziesiątki ludzi, którzy pracują przy organizacji tej czy zupełnie innych imprez.
No właśnie, pytałem, co nowego, jeśli chodzi o akcję, a co w ogóle nowego w stowarzyszeniu?
Co nowego w stowarzyszeniu? Stały napływ członków, to znaczy, że rozwijamy się, to znaczy, że ludzie nam ufają, to znaczy, że chcą podzielać nasze sportowe zapały. Przychodzą ludzie, którzy pomagają nam w organizacji wielu, wielu imprez, rozwijamy się. Tak naprawdę nie możemy sobie pozwolić na to, żeby stać w miejscu, a cały czas przejść do przodu i tak się dzieje. Nie mówię, że to nie wiadomo już jaki twór jest, nasze stowarzyszenie jest nie wiadomo jakim tworem, ale tak naprawdę rozwijamy się, jeszcze raz powtarzam, zdobywamy nowych sympatyków, nowych członków, nowych instruktorów, nową kadrę. Stowarzyszenie już jest widoczne, ale chcielibyśmy, żeby jeszcze bardziej było widoczne, bo to się dzieje z pożytkiem dla nas wszystkich, dla nas, dla członków stowarzyszenia, dla państwa, dla młodych ludzi przede wszystkim.
No właśnie, na jakie aktywności tam można u was liczyć? Bo wiem, że...
Na jaką aktywność?
<laughs> Znaczy w sensie chodzi mi o to, czym można się zająć, bo może nie wszyscy chcą się angażować w kampanie społeczne, może bardziej woleliby się, że tak powiem, wyszumieć, pobiegać trochę po lesie albo...
To wszystko możemy Państwu zaproponować. Możemy zaproponować pływanie, możemy zaproponować nurkowanie, możemy zaproponować skoki spadochronowe, czy choćby zwykłą, może nie tyle, że zwykłą, co choćby nieskomplikowaną lekkoatletykę. Mamy doskonałą kadrę instruktorską, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i z każdym dniem, z każdym tygodniem wyciągają do nas ręce ludzie, którzy mogą coś zaproponować. Ostatnio człowiek, który na zimę zaproponował nam piękne, piękne przejażdżki psimi zaprzęgami, haski. Tutaj chcielibyśmy zrobić imprezę dla podopiecznych domu dziecka, żeby oni mogli pobawić się na śniegu, żeby mogli obcować z naturą, z psami. To niezwykle cenne doświadczenie.
W takim razie, no cóż, miejmy nadzieję, że te wszystkie projekty wypalą. Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Państwu za uwagę, a moim Państwa gościem był Robert Kruszyn ze Stowarzyszenia Sport Gwarancją Sukcesu.
Dziękuję, do widzenia.
Jasne strony miasta poleca wschodzący Białystok.